Siema, Kubarska z tej strony.
Mam nadzieję, że lubicie urbexy. To będziemy mieć trochę przygody.
Dziś będziemy robić świetlisty napis Tymbarku na ścianie w jednej z zabytkowych kamienic we Wrocławiu. A wszystko zaczęło się od planu. Świetliste elementy wykonaliśmy z neonflexu. Jak sama nazwa wskazuje, jest to gibkie, więc idealnie ułożyło się na takich specjalnych stelażach w napis. Nie mogło też zabraknąć testów na żywym organizmie. We Wrocławiu nasi znajomi malowali już mural. My tym razem nie wzięliśmy wałków ani pędzli do ręki, tylko dłutka, dużo samozaparcia, wiertarki i neonflexy. Grubość tej ściany to chyba było trzydzieści czy czterdzieści centymetrów i przebiliśmy się przez nią na wylot. Widoki były zacne.
Tutaj mam dwudziestoletnie gówno. Miejsce w ogóle, w którym teraz jesteśmy, to jest zabytek we Wrocławiu, yy, który stoi tutaj tylko dlatego, że konserwator zabytków no nic z tym nie robi. Budynek, jak widzicie, bardzo marnieje, więc jedyne, co go czeka, to wyburzenie pewnie w przyszłości. A szkoda, bo naprawdę jest tu potencjał, jest bardzo dużo wolnego miejsca. Zobaczcie. Tutaj mamy klatkę schodową. No. Wracamy, żeby się nie zgubić, bo to nie trudne.
Na sam koniec przyszło nam rozwiązanie problemu w tej szalonej skrzynce rozdzielczej, ale też daliśmy radę i neon rozbłysł milionem świateł. Radość była nie do opisania.
Dobry wieczór. Jesteśmy na wykończeniu siebie i robótki.